Rak jądra oraz rak prostaty to jedne z głównych nowotworów, które dotykają mężczyzn, dlatego my, mężczyźni, powinniśmy się w tym zakresie edukować, badać, żeby wiedzieć, że jesteśmy bezpieczni. Jako szpital postanowiliśmy we współpracy z samorządem województwa podkarpackiego przy wsparciu finansowym ze strony Urzędu Marszałkowskiego podjąć rękawice i zaproponować nową ofertę dla mężczyzn.
Nie ma tutaj limitu wieku, przedziału wiekowego. Jest to program obejmujący profilaktykę raka prostaty, jak i raka jądra. Te oba nowotwory występują dosyć często u mężczyzn, tylko jest różnica w częstości występowania w związku z wiekiem. W związku z tym nie ma limitu takiego. Bardziej mężczyźni młodsi byliby dedykowani tutaj w kierunku profilaktyki raka jądra, natomiast no prostaty mężczyźni starsi. Program obejmuje mężczyzn z regionu mieleckiego. Ma on na celu uświadomienie potrzeby badań profilaktycznej kontroli, jak i samokontroli w przypadku raka jądra. Natomiast w czasie tego programu będzie możliwość rozmowy z, i zostania zbadanym przez lekarza, jak i też rozmowy z pielęgniarką i dietetykiem. Pozwoli to może na większą, wzbudowanie większej świadomości wśród mężczyzn naszego rejonu, a tym samym pozwolenie na zgłaszanie się częstsze do kontroli takich profilaktycznych raz do roku do urologa.
Zapraszamy trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a więc w sobotę w godzinach od ósmej do czternastej do naszej poradni urologicznej przy Żeromskiego siedemnaście, czyli w przychodni czwórce, gdzie będzie można spotkać się z lekarzem, z pielęgniarką, y, otrzymać materiały edukacyjne, dowiedzieć się, co trzeba zrobić, jak reagować, jakie mogą być objawy, symptomy i co zrobić, jak się przebadać, żebyśmy mogli zapobiec rozwijaniu się tego typu chorób.